Dzień dobry.
Dzień dobry.
To jest biznesowy five o'clock. Nowe otwarcie, nowy gość, jak widzicie. Jaki będzie temat naszego spotkania, to ja za chwilę powiem. Natomiast na początku to muszę przedstawić gościa. Edyta Voigt. Bardzo Ci dziękuję, Edyta, że przyjęłaś moje zaproszenie.
Z przyjemnością.
No, na to liczyłem właśnie. Za chwilę powiem, jaki temat z Edytą dzisiaj poruszymy, ale przede wszystkim chciałbym, żeby Edyta się przedstawiła. A nie wiem, czy mówiłem Ci o tym, że u nas jest taka dziwna zasada, że można się przedstawić przez trzydzieści sekund, nie trzydzieści minut, tylko trzydzieści sekund, żeby nie zabierać czasu antenowego. Także masz wyzwanie już na początek, trzydzieści sekund. Przedstaw się bardzo proszę naszym widzom.
Dam radę w trzydzieści sekund.
<laughs> No.
Jeszcze raz Edyta Voigt. Jestem doświadczonym sprzedawcą z trzydziestoletnim stażem. Jestem też konsultantem i trenerem Sandlera. Ponad dwadzieścia pięć lat zajmuję się stricte negocjacjami. Negocjowałam i z małymi, i z ogromnymi klientami, na przykład z wielkimi sieciami hipermarketów w Polsce. I może zaskoczę niektórych, ale uwielbiam negocjacje. Jest to mój zawodowy konik.
No właśnie, to ja liczyłem, że powiesz, że uwielbiasz negocjacje, no bo właśnie spotykamy się w temacie negocjacji. Generalnie w biznesowym five o'clocku poruszamy różne tematy biznesowe, trochę od kwestii, od strony zarządzania, ale też takich tematów związanych ze sprzedażą. No i właśnie chciałem, żebyśmy porozmawiali sobie o zarządzaniu takim procesem negocjacyjnym, ale nie tylko o zarządzaniu procesem negocjacyjnym, tylko o jakichś fajnych e, tipsach, trikach, które moglibyśmy naszym widzom e, tutaj pokazać i rzeczywiście udowodnić na twoim przykładzie, że można polubić negocjacje i można się z nich do, w nich dobrze bawić, nie?
Mhm.
E, no to mamy ustalone chyba, nie?
Tak.
Dobra, no tak mamy ustalone, to, to dzięki za potwierdzenie. E, I tak sobie pomyślałem, że na początku, nie wiem, czy cię zaskoczę, czy nie zaskoczę, ale e, wielu osób, które negocjuje, to zwraca uwagę, że często jest jeden taki kluczowy czynnik, który decyduje o tym, że te negocjacje pójdą dobre, czy nie. I pytanie do ciebie, czy ty masz taki kluczowy czynnik sukcesu, jak to się ładnie nazywa?
Ja myślę, że w ogóle gwarancją sukcesu to jest współgranie trzech czynników.
Mhm.
W mojej ocenie jest to absolutnie dobre, merytoryczne przygotowanie do negocjacji, ale takie mocne, analityczne, co się działo z klientem przez ostatni rok, co się udało, co się nie udało, na czym my zarobiliśmy, na czym nie zarobiliśmy, co klientowi przysporzyło dobrego zysku.
Mhm. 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 Mhm.
Drugim czynnikiem, tak,
A mogę ci na sekundkę przerwać w tym momencie, bo to fajną rzecz poruszyłaś. Zresztą to, to często słyszę o takich elementach, że tak się fajnie chyba mówi, pominięcie przygotowania, przygotowania powoduje porażkę, nie? Czy coś, coś w tym, coś w tym stylu.
zdecydowanie tak.
Ale po, nie?
Kiedyś taką, kiedyś taką poniosłam.
A to, to zaraz, zaraz się dopytam, dobra, <laughs> fajnie.
Aż fajnie, pewnie nie fajnie wtedy było, ale generalnie będzie fajna, fajna nauka. Natomiast spytam cię o to, ile czasu poświęcić na przygotowanie, bo ludzie nie lubią stricte takie przygotowania. No mówię, no przecież wiem, no współpracuję, wszystko wiadomo, jest tam w papierach, to rzuci się okiem, będzie, będzie wszystko jasne, nie? Ile czasu poświęcić na to przygotowanie?
To jest, to zależy, bo zależy też, co w firmie masz, jakie masz systemy, które, które wyplują ci pewną analitykę, a jeśli jej nie masz, no to musisz sam to podrążyć.
Mhm. Mhm. No tak. Mhm.
To już zmienia ten czas, którego będziesz potrzebował na przygotowanie się do negocjacji.
Mhm.
Bo tak jak powiedziałam, jest to analityka, ale jest to też oprócz analityki podsumowanie wszelkich działań. No i teraz znowu, jeżeli z tym klientem było mnóstwo różnych działań, to musisz każde z tych działań wspólnych przeanalizować, na ile ono było dla ciebie efektywne, dla klienta efektywne.
Mhm.
Po co? Po to, żeby wiedzieć, jakich działań już uniknąć na następny rok, a jakie jeszcze mocniej podbijać i o jakie próbować się starać z klientem zrobić ich jak najwięcej.
Mhm. Mhm. Mhm.
I w kwestii przygotowania niezmiernie istotne w mojej ocenie jest także to, żeby przemyśleć sobie, czego ja obok stricte warunków kontraktowych mogę od klienta chcieć i co ewentualnie mogę od siebie dać, żeby mieć takie zanadrze dodatkowych warunków, którymi jak przyjdzie do twardszych negocjacji będę mogła żonglować, nie odpuszczając koniecznie warunków o kolejny pół procenta, procent, tylko na przykład właśnie grając tymi rzeczami, albo jeżeli będę musiała ustąpić jeden mały krok, to żeby w zamian mieć, żeby być przygotowanym na to, co ja będę chciała w zamian za to ustępstwo.
Mhm. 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 Okej. Mhm. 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 Mhm.
To
Czyli masz taką, takie, takie podejście, ja też go bardzo lubię. Mam trzy kategorie rzeczy, jeżeli idę na negocjacje. Rzeczy kluczowe, których tam wiem, że nie mogę odpuścić albo w pewnych warunkach.
mhm.
Mam rzeczy ważne i tutaj okej, możemy tam sobie podeliberować i nice to have takie, takie elementy, które rzeczywiście mogę dodać, a które mnie nie, nie za wiele kosztują albo wręcz wcale, nie?
Dokładnie tak.
Mhm. No to super, dobra, no to jakby pewnie, pewnie przygotowanie tam pociągniemy, ale mhm.
Dokładnie tak. To przygotowanie, no to tak, oczywiście wiadomo, że trzeba sobie zrobić tą dolną granicę opłacalności, która jest nie do przekroczenia i musimy to wiedzieć, trzeba mieć przygotowaną dobrze batnę.
Mhm. Mhm.
Trzeba sobie przemyśleć, jak zaczniemy te negocjacje i tak dalej.
Mhm.
Drugim czynnikiem sukcesu negocjacyjnego dla mnie jest po prostu posiadanie odpowiednich umiejętności, technik negocjacyjnych.
No tak, no, jasna sprawa. Mhm.
Ale trzecim i w mojej ocenie O ile nie tak samo, nie najważniejszym, to co najmniej tak samo ważne. Chociaż ja się ostatnimi czasy już skłaniam mocno do tej tezy, że jednak to jest najważniejszy cennik, to jest ta emocjonalna strona.
Mhm.
Teraz mówię bardzo dużym ogólnikiem.
Mhm.
Mam na myśli tą postawę i tą samoświadomość i nastawienie, z jakim idziemy do negocjacji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo jeżeli ja wchodzę jako mały dostawca do dużego negocjatora i myślę sobie, Boże, jestem tylko jedną z dwudziestu innych firm, przecież on te, tak, przecież on nie musi mnie mieć, no ale coś tam.
Mały trybiczek w maszynie, tak.
No to tak naprawdę już jestem trochę na gorszej pozycji i już, już przygotowałam sobie sama grunt pod to, że może się nie udać.
No dzień dobry. Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli ja idę w identycznej sytuacji z nastawieniem, tak, jestem małą firmą, jestem jedną z wielu, ale moje przewagi są takie, takie i takie.
Mhm. Mhm.
Jednak y, ktoś się ze mną spotyka po drugiej stronie stołu, więc widzi w tym też swój interes.
Tak jest. Mhm. Mhm.
E, to zupełnie jest inny start tych negocjacji.
Mhm.
Ja dużo też mówiłam w innym podcaście o tym, jak ważna jest ta nasza sandlerowska zasada zostaw dziecko za drzwiami. I ona tutaj absolutnie się komponuje z tą zasadą postawy w negocjacjach, czyli zostaw swoje wewnętrz-, wewnętrzne dziecko gdzieś przed wejściem na negocjacji.
Okej. Mhm. Mhm.
Co mam na myśli? Zostaw emocje, zostaw strach, zostaw taką wrażliwość, że ktoś może cię zdeprecjonować.
Mhm. Mhm.
To wszystko jak potrafisz zostawić i wchodzisz jako ten dorosły z rodzicem wewnętrznym, to też zupełnie inaczej te negocjacje poprowadzisz.
Mhm. Mhm.
O wiele trudniej będzie drugiej roz-, stronie negocja-, przy stole negocjacyjnym stosować wobec ciebie jakieś manipulacje, zwłaszcza te takie mające na celu, na, na celu deprecjację ciebie, twojego produktu, twojej usługi.
Mhm. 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 Mhm.
Generalnie będzie, będzie twojemu partnerowi w rozmowie, czy przeciwnikowi, chociaż nie lubię tego słowa, o wiele łatwiej, o wiele trudniej.
Mhm. Mhm. Ładniej się mówi partner negocjacyjny albo druga strona, nie?
Tak, druga, ja zawsze mówię druga strona stołu i to jest tak bezpieczniejsze, ale faktycznie no przecież są takie sytuacje, że mamy wrażenie, że no, no mamy przeciwnika po drugiej stronie.
<laughs> Druga strona. <laughs> Okay. Mhm. Mhm. Tak.
Takie negocjacje też bywają.
A to pewnie o przeciwniku sobie pogadamy, natomiast powiem ci, że troszkę mnie zaskoczyłaś, nie? W sensie takim, że e, tacy profesjonalni negocjatorzy to bardzo dużo mówią właśnie o przygotowaniu i o technice, nie?
Mhm.
Natomiast no właśnie ten, te, ten trójkąt sukcesu, który gdzieś tam w Sandlerze występuje, pokazuje też te, ten trzeci element, nie? Czyli postawa. Ja też bardzo mocno kładę nacisk na Ja to nazywam, no każdy z nas nazywa troszkę inaczej, nie? Ja to nazywam przekonaniem.
Mhm.
Przekonaniem mówiącym o tym, że właśnie to, z jakim ja podejściem podchodzę do negocjacji, bardzo często przekłada się to, w jaki sposób się negocjuje. I taki fajny przykład, nie mój, ale z firmą, z którą współpracowałem, mieli podnieść ceny, no bo tam sytuacja na rynku się zmieniła, o osiem procent.
Mhm. Mhm.
Wszyscy, wiesz, handlowcy, przedstawiciele narzekają, o mój Boże, co tam klient powie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I wstał taki jeden chłopak i mówi, ja nie mam z tym żadnego problemu. A wszyscy tak na niego patrzą, mówię, ale co ty robisz? On mówi, bo ja idę do nich i mówię, że podnosimy cenę o dwanaście procent.
Mhm.
I jak oni mówią, o mój Boże, co to będzie, to im łaskawie schodzę na osiem. I nie ma żadnego, żadnego problemu. Także jakby na, na potwierdzenie tego, co, co powiedziałaś. Słuchaj, strasznie szybko nam czas leci i ten pierwszy odcinek już tak naprawdę za nami, ale bardzo dobrze, bo to jest bardzo dobre otwarcie tego naszego tematu negocjacyjnego. Trzeba pamiętać tak naprawdę o trzech rzeczach, prawda? Tak jak powiedziałaś, o przygotowaniu, bo to jest jakby tam punkt wyjścia prawdziwym, nie, nie tam co tak, ze wszech stron, do, do, dokładnie o to chodzi.
Tak. Ale takim prawdziwym. Prawdziwym ze wszech stron.
Trzeba mieć pewne umiejętności, nad nimi trzeba w zasadzie cały czas pracować, bo nie ma e, pewnie tak, że już wszystko od początku do końca wiemy. I jest ten trzeci czynnik sukcesu, czyli przekonanie o tym, że jestem i moja firma na tyle dobra, że ktoś mnie zaprosił i tutaj możemy na pewnych rzeczach sobie pogadać, nie?
Zdecydowanie. Mhm. Tak jest.
Super, wielkie dzięki. Dziękujemy za pierwsze spotkanie, ale to jeszcze nie koniec.
Dziękujemy.
Z Edytką się zobaczymy już w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Bardzo dziękujemy, do zobaczenia.